Siemandero, z tej strony Kawa, ja was witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj pooceniamy sobie gildię z topki, zobaczymy, jak one się prezentują, ale na samym wstępie chcę wam powiedzieć, jeżeli uda wam się dobić pod tym odcinkiem 200 łapek w górę, no to w następnym odcinku z Survivala plus Gildię losujemy sobie 5 rank EVIP na 30 dni. Wystarczy, że zostawisz łapkę w górę, zostawisz komentarz z twoim nickiem. Jeżeli wpiszesz tag gildii, no to nie dość, że cię wylosuję, no to jeszcze ocenię twoją gildię, więc pamiętajcie, 200 łapek pod tym odcinkiem. W następnym odcinku losujemy sobie 5 rank EVIP na 30 dni, a w dzisiejszym odcinku losujemy sobie jeszcze 10 rank EVIP z poprzedniego odcinka. Na poprzedni odcinek to był zapowiedź nowej epickiej edycji, na której właśnie teraz się znajdujemy. Pamiętajcie, jest to serwer craftmc.pl. Wszystkich serdecznie zapraszam na Survivala plus Gildię. Zapomniałem sobie włączyć Vanisha, no <laughs> ale to nic. Dobra, więc tak, pozdrawiamy sobie oczywiście tego gracza, Oliwciak 2-2. I co, rozlosujemy sobie może najpierw rangi EVIP na 30 dni. Pierwszy zwycięzca, który wygrywa EVIPa na 30 dni, jest to Adamix 001 EVIP 30 dni. Drugi zwycięzca jest to Patinka EVIP 30 dni. Trzeci zwycięzca jest to Didek 1337 EVIP 30 dni. Kolejny, czwarty zwycięzca jest to Elopier 123 EVIP 30 dni. No i już ostatni zwycięzca w tym pierwszym losowaniu, bo pamiętajcie, że losujemy 5 rank EVIP na początku, no i gdzieś tak na końcu filmu losujemy sobie drugą piątkę EVIPów na 30 dni. Więc ostatni zwycięzca w tym pierwszym losowaniu jest to Igor PL EVIP 30 dni. Dobra, no to co? 5 rank EVIP zostało już rozdanych. No a teraz lecimy do pierwszej gildii, która jest w top 1, a jest to gildia XXL. Znajdujemy się na terenie gildii XXL, jest to pierwsza gildia w topce. Zobaczcie, tak się prezentuje. Pierwsza gildia w topce, mamy tutaj napis los, mamy serduszko. W sumie takie serduszko było na poprzedniej edycji w strefie PvP, gdzie mogliście się bić. Jeżeli ktoś pamięta, napiszcie w komentarzu. No i co, mamy tutaj zejście w dół, mamy tu zejście w dół. Teren na pewno jest powiększony, no gdzieś do tego tutaj rozmiaru. Mamy tutaj zabezpieczenia z OPSA. Mamy zabezpieczenia tylko z OPSA, więc naprawdę wbicie do tego kuba, no może być dość, dość łatwe dla niektórych. Mamy tutaj główki Steve'ów, zobaczcie, jeżeli ktoś tutaj Rozróżnia swoją główkę, no to fajnie. I tak, mamy skrzynię. W skrzyni nie mamy praktycznie nic, mamy dwa piecyki. No to co? To jest chyba ten moment, aby iść sobie zobaczyć, jak ta gildia prezentuje się na dole. Wezmę sobie jeszcze też pochodnie, bo troszeczkę ciemno tutaj mają w tej gildii. Tu mamy sety sponsorów, EVIPów, super VIP-ów, dobra, łuk sponsora, kill-off. Dobra, my lecimy na dół, zobaczymy jeszcze, jak ta gildia prezentuje się na dole. Fajnie, że tutaj pomyśleli, aby oświetlić to zejście w dół, więc plus. Dobra, jesteśmy na dole, zobaczcie, mamy tutaj taki motyw delikatnie halloweenowy. Mamy pokoiki, pokój 20 CPE, pokój Jokusa i Grzybka, no i pokój Jonek 14. No to idziemy do pokoju Jonek 14. No i w pokoju Jonek 14 <laughs> praktycznie nic nie ma. Mamy tutaj skrzynki, w ogóle hopery, nawet gracz z hoperów został tutaj obrabowany. A tutaj jest wyjście, zobaczcie, wyjście z gildii i wejście do gildii. Naprawdę wygląda to dość dziwnie. Niech ta gildia sobie to najlepiej zaremontuje. Tutaj mamy stołniarki, dobra, wyjdziemy z tego pokoju, bo ten pokój jest naprawdę dość dziwny. Tutaj mamy skrzyneczkę, w skrzyni mamy jakiś obsydian, zobaczcie, mamy jeszcze tutaj też schodki, w ogóle jakaś główka też kolejnego Steve'a. Dobra, lecimy do następnego pokoju, jest to pokój 20 CPS. No i w tym pokoju mamy skrzynię, mamy jakieś łuki, no ale powiem wam, że troszeczkę taka wbita do gildii top 1 to naprawdę wygląda to dość dziwnie, naprawdę wygląda to dość dziwnie. Jedno TNT rzucane, no i jesteśmy praktycznie tutaj na terenie tej gildii, w środku najlepszej gildii top 1 na serwerze. No i co, mamy też tutaj takie te stoniareczki w tym pokoju. Dobra, lecimy sobie jeszcze do jednego pokoju, zobaczymy, aha, dobra, tu w tym pokoju to nie ma praktycznie nic. No i tak właśnie prezentuje się gildia top 1 na serwerze. Ja tylko teraz myślę, gdzie nim zostawić nagrodę. No bo jak wiecie, do tego kuboidu naprawdę dość łatwo się dostać. No dobrze, skrzynię zostawimy przy samym sercu gildii. Weźmiemy sobie skrzyneczkę, do tego jeszcze tabliczkę, no i jeszcze moją pochodnię, którą sobie usunąłem. Skrzynię postawimy w tym miejscu, damy sobie premium case'y. No damy gdzieś tak w okolicach 45 premek, do tego jeszcze magiczne klucze. 45 premium case'ów i 45 kluczy, bo jak wiecie, gildia jest naprawdę dość słabo zabezpieczona. Dobra, damy sobie jeszcze tutaj podpis. Ja tą gildię oceniam na mocne 5 na 10. 5 na 10. Lecimy do następnej gildii.
Top 2, może ta gildia top 2 będzie już lepiej zabezpieczona. No a my znajdujemy się na terenie już drugiej gildii w topce, jest to teren gildii DHL. No i zobaczcie, jak ten teren przepięknie się prezentuje. Zobaczcie, gildia z jednej strony chyba musiała mieć wbite, ale została ona dość szybko zamurowana. Zabezpieczenia naprawdę 10 na 10, zobaczcie, z każdej strony rozłożone boy farmery, sand farmery, więc o taką gildię top 1 nam chodziło. Można powiedzieć, że to gildia top 2, <laughs> ale tutaj z ocenką będzie na pewno troszeczkę lepiej. Mamy beacona na środku i w ogóle zobaczyłem, gdy leciałem do góry, że dwóch graczy na dole sobie kopie. No w sumie zejścia tutaj nie ma. Mamy tutaj w ogóle, zobaczcie, jest to teren gildii, otwarty teren gildii, a zobaczcie, co możecie znaleźć tutaj w skrzyni. Sety, TNT, tutaj w ogóle można mieć siekierę darmową, no a tutaj już nic. A tu na górze też nic. Dobra, zobaczymy jeszcze, jak ta gildia prezentuje się na dole, ale głównie gildia ma tutaj teren do kopania, no do kopania i nic więcej. Znalazłem takie jedno chyba miejsce gildyjne, wspólne, więc w tym miejscu zostawimy sobie skrzynię. Jest to chyba taki wspólny magazyn. Dobra, skrzynię postawimy w tym miejscu, damy premium case'y. 64 premium case'y, no i do tego jeszcze też 64 kluczyk. Zabezpieczymy sobie skrzynię, damy podpis. Ja tą gildię oceniam na naprawdę mocne 8,5 na 10, bo gildia bardzo fajnie się prezentuje. No szkoda, że nie mają jakiegoś mini żółwika na górze, a my lecimy już do kolejnej gildii. Znajdujemy się już na kolejnym terenie gildyjnym. Ten teren należy do gildii Sai. Jest to trzecia gildia w topce. No i zobaczcie, jak ta gildia się przeepicko prezentuje. No mamy tutaj miejsce na beacona, zobaczcie, mamy miejsce na beacona, w ogóle ten beacon świeci. Mamy tutaj jeszcze kaktusy. No na pewno jakąś funkcję te kaktusy tutaj spełniają. Mamy zabezpieczenia. Zabezpieczenia w sumie mamy tylko kilkukratkowe, więc <laughs> można powiedzieć, że ta gildia wygląda prawie jak gildia top 1. Wejdziemy sobie do środka. Zobaczymy, jak ta gildia prezentuje się jeszcze wewnątrz Kuba. Dobra, tu mamy, aha, tu mamy ten beacon, tu mamy chyba jakieś zejście. Nie, to jest jakiś trap w ogóle, to jest zrobiony trap, więc uważajcie. Przejdziemy sobie na dół. Dobra, czyli tutaj zabijają graczy, gdzie ja chciałem wejść. Dobra, pójdziemy sobie jeszcze na dół, bo jak możecie zauważyć, no gildia tutaj nie ma żadnego zejścia w dół. Jestem na dole, zobaczcie, pode mną jest beacon, rozstawiony beacon, tutaj mamy skrzyneczki. Możliwe, że to był jakiś, to jest chyba jakiś pokój jednego z graczy, ale zobaczcie, tam na dole jest jakiś gracz. Tak, tu jest kolejny pokój. Wydaje mi się, że chyba tego gracza z gildii Sai. Tu mamy przejście do beacona.
No i tak ta gildia na dole się prezentuje. No za bardzo nic ciekawego tutaj w sumie nie ma, ale my sobie zostawimy skrzynkę, ocenimy tą gildię, no i damy im tutaj darmowe premium case. Znalazłem odpowiednie miejsce tutaj na... No wydaje mi się, że to jest odpowiednie miejsce na skrzynię. Skrzynię postawimy sobie w tym miejscu. Damy sobie premium case'y. No 30 premek, do tego jeszcze też dołożymy 30 kluczy. Włożymy je do skrzyni. No a skrzynię sobie zabezpieczymy. Ja tą gildię oceniam na mocne 4,5 na 10. 4,5 na 10. Jakieś zabezpieczenia mają, ale naprawdę te zabezpieczenia nie są wystarczalne, aby po prostu obronić się tutaj w 100%. Losujemy sobie może jakąś gildię. Wydaje mi się, że pójdziemy do gildii top. Jest to 14. gildia w topce. No zobaczymy, czy będzie ona taka top gildia nad topami. Dobra, my się już znajdujemy na terenie gildii top, ale najpierw rozlosujemy sobie już ostatnią porcję rank EVIP na 30 dni. Więc tak, pierwszy zwycięzca w tym już drugim losowaniu jest to Maka, Paka, Ty, EVIP 30 dni. Drugi zwycięzca jest to DasQ, EVIP 30 dni. Kolejny zwycięzca, czyli trzeci, jest to Stara Szafunia. Stara Szafunia. Pozdrawiamy sobie starą Szafunię. Czwarty zwycięzca jest to wujek Luki EVIP 30 dni. No i już ostatni zwycięzca jest to XTC 670 EVIP 30 dni. Więc tak, rangi, wszystkie rangi zostały już rozdane z poprzedniego odcinka. Pamiętajcie, jeżeli pod tym odcinkiem uda Wam się dobić 200 lajków, no to w następnym odcinku losujemy sobie 5 rank EVIP na 30 dni. A my wracamy już tutaj do Kuboida Gildii Top. Zobaczcie w ogóle, jakiego mają tutaj fajny napis. Znajduje się na terenie tej gildii. Mamy gildię Top, tak, to jest chyba 14, tak, 14 gildia w topce. Mamy na każdych rogach, no można powiedzieć, że prawie na każdych rogach zbudowaną już beczkę. Tutaj delikatnie brakuje, zobaczcie, gildia cały czas jest rozbudowywana i w ogóle ktoś tam jest, zobacz, ktoś tam w ogóle się znajduje. Zabezpieczenia można powiedzieć, że też nie są złe. No to co, lecimy na dół, zobaczymy, jak ta gildia prezentuje się na dole. Jestem w żółwiku, no i powiem wam tak, że gildia naprawdę będzie wyglądała przepicko. Zobaczcie, na dole mamy już trzech graczy. No i tak, jesteśmy, można powiedzieć, że prawie na samym dole. Tu jest jakiś jeden pokój, zobaczcie, jeden pokój. Ten pokój jest już zajęty, czyli są to takie mini pokoje do kopania. Dobra, wow, ten pokój chyba jest jeden z lepszych pokoi, a ten pokój należy do gracza Xbyku. Tutaj mamy w ogóle gracza top 1 Lama. Pozdrawiamy sobie w ogóle tą całą ekipę z tej gildii. No i w tym miejscu znajduje się chyba też jakiś w ogóle jakiś pokój do kopania. Top 1 Byniu, dobra, top 1 Byniu sobie też pozdrawiamy, więc czterech graczy, którzy sobie kopią. Tak prezentuje się dół gildii, 14. gildii w topce, a była to gildia top. Więc tak, damy sobie premium case'y, 25 premium case'ów.
Do tego jeszcze dołożymy też gdzieś z 25 kluczy. Włożymy oczywiście 25 premium case'ów i 25 kluczy do skrzyni. I ja tą gildię naprawdę oceniam na mocne 7 na 10. 7 na 10, bo gildia mi się spodobała, jest przepicka. No i co? To byłoby już wszystko w tym odcinku. My się będziemy już powoli żegnali. Znajdujemy się już na spawnie. Tak jak właśnie mówiłem, że powoli będziemy się już żegnali. Pamiętajcie, jeżeli uda wam się dobić pod tym filmem 200 lajków w górę, 200 łapek, no to w następnym odcinku znowu losujemy sobie 5 darmowych rank EVIP na 30 dni. Nie zapomnijcie też o subskrypcji kanału, bo jak już wiecie, małymi kroczkami zbliżamy się do 9000 subskrybentów. Może już niedługo, no może za parę tygodni, może parę miesięcy dobijemy 10 tysięcy subskrybentów. Jest to naprawdę bardzo olbrzymia ilość subskrybentów. Wszystkim dziękuję za subskrypcję. No i też polecam, aby zostawić subskrypcję, zostawić też jeszcze dzwonek na kanale. I co, jeszcze z wami będę żegnał. Było to ocenianie gildii na Survival plus gildię, serwer craftmc.pl. Pamiętajcie, że wersja serwera od 1.7 do 1.16.3. No to co? Yo, do następnego odcinka.